Bożena Zgardzińska.
I Karol Sędzikowski.
Zapraszamy na pokaz doświadczeń pod tytułem Świat w podczerwieni.
Natura wyposażyła nas w zmysł wzroku, który pozwala nam obserwować świat w tzw. zakresie fal widzialnych. Ten wąski przedział fal elektromagnetycznych graniczy z promieniowaniem podczerwonym, którego zobaczyć już nie możemy, choć pośrednio możemy wnioskować o jego obecności. Każde ciało o temperaturze większej od zera bezwzględnego emituje promieniowanie cieplne. Ciała o bardzo niskich temperaturach, np. o temperaturze panującej w przestrzeni kosmicznej, emitują promieniowanie o długości fali rzędu milimetra. Jest to tak zwana daleka podczerwień. Ciała w temperaturze pokojowej, przedmioty wokół nas emitują promieniowanie o długości fali kilku mikrometrów. Im wyższa jest temperatura ciała, tym ciała te emitują więcej promieniowania i o mniejszej długości. Promieniowanie podczerwone kojarzone jest zatem z ciepłem ciał i pierwotnie to właśnie termometry służyły do detekcji promieniowania podczerwonego.
Ludzie od dawna konstruowali przyrządy do określania ciepła ciał, do pomiaru temperatury, wykorzystując w tym celu obserwację zachowania zjawisk, które im towarzyszyły. Dla przykładu rtęć i alkohol zwiększają swoją objętość pod wpływem wzrostu temperatury. Wykorzystano to do konstrukcji termometrów alkoholowych.
Aby termometry mogły pełnić rolę urządzeń pomiarowych, muszą być wyskalowane. Najczęściej posługujemy się skalą Celsjusza, dla której 100 stopni odpowiada wrzeniu wody, zaś 0 stopni odpowiada topnieniu lodu. Tym samym na skali tej występować muszą wartości ujemne. Wartości ujemnych nie ma skala Kelwina, powiązana już z ruchem cząstek. Najniższą temperaturę na tej skali jest 0 bezwzględne, oznaczające bezruch cząstek. Temperaturę bliską zeru względnemu ma przestrzeń kosmiczna.
Przykład takiego termometru mamy tutaj. Umieszczam jeden z termometrów w naczyniu zawierającym, jak widzicie, chłodną wodę. Temperatura wskazywana przez nasz termometr to około 22-23 stopni. W drugim z naczyń znajduje się woda podgrzana w czajniku. Okazuje się, że termometr w tej chwili pokazuje temperaturę przekraczającą 50 stopni. Zobaczymy, do jakiej temperatury dojdzie nam. Ponad 50 stopni. Te termometry to są takie termometry bardziej klasyczne, znane nam. Natomiast możemy pokazać również, że do pomiaru temperatury służą urządzenia nazywane czujnikami temperatury opartymi na termoparach. Przykład takiego urządzenia mamy tutaj. Ja zanurzam w jednym z naczyń nasz czujnik temperatury i pokazuje on temperaturę 24 stopni, dokładnie tak jak termometr alkoholowy. Natomiast w drugim naczyniu mamy temperaturę 60, prawie 60 stopni, 58 stopni.
Część z urządzeń elektronicznych służących klasycznie do pomiaru np. napięcia czy natężenia prądu, takie jak ten miernik, multimetr, również posiada opcję pomiaru temperatury. Wystarczy tutaj wybrać opcję pomiaru temperatury i zanurzyć końcówkę tej termopary w naszym naczyniu. W tej chwili wskazanie jest 25 stopni w jednym naczyniu i 58 w drugim naczyniu. Innym przykładem urządzenia do pomiaru temperatury jest jeszcze pirometr. W pierwszym naczyniu woda ma temperaturę 23,9, w drugim naczyniu temperatura wody wynosi 57 stopni Celsjusza.
Obraz uzyskany kamerą termowizyjną pozwala odczytać temperaturę obiektów. I jak widać na naszym zdjęciu, wynik będzie zgodny z pomiarami wykonanymi innymi przyrządami do pomiaru temperatury. Jednak na zakres czułości urządzenia będą wpływały takie czynniki jak odległość od obiektu czy temperatura obiektów znajdujących się w otoczeniu pola widzenia obiektywu kamery termowizyjnej. Dlatego też w naszych doświadczeniach barwa nie będzie na stałe korelowała z zadaną temperaturą. Najjaśniejszy obiekt w polu widzenia będzie miał najwyższą temperaturę, zaś najciemniejszy najniższą.
Kilka słów na temat własności promieniowania podczerwonego w porównaniu z promieniowaniem widzialnym. Wszyscy wiemy doskonale, że promieniowanie widzialne przechodzi przez pewne materiały, inne z kolei je zatrzymują. Zacznijmy zatem od takiego materiału, który promieniowanie widzialne zatrzymuje. Karton papieru, akurat tutaj w kolorze czarnym, zatrzymuje zarówno promieniowanie widzialne, jak i promieniowanie podczerwone. Jednak jeżeli ja przyłożę moją dłoń na jednym z miejsc tej kartki, to po chwili łatwo będzie stwierdzić, w którym miejscu trzymam moją dłoń, dlatego że przekazuję w sposób bezpośredni ciepło mojej dłoni na kartkę. I już po chwili wiadomo, w którym miejscu trzymam dłoń. Są też materiały, które są przezroczyste dla promieniowania widzialnego. Przykładem takiego materiału przezroczystego dla promieniowania widzialnego może być przezroczysta folia. Folia jest również przezroczysta dla promieniowania podczerwonego. Jej grubość jest niewystarczająca, aby takie promieniowanie podczerwone zatrzymać.
To teraz inny rodzaj folii. Folii, która z kolei zatrzymuje promieniowanie widzialne. To jest zwykły worek na śmiecie. Tyle tylko, że kolor tego worka nie odgrywa znaczenia, jeżeli chodzi o promieniowanie podczerwone. Promieniowanie podczerwone przechodzi bowiem przez materiał, z jakiego wykonany jest ten worek. Folia nie zatrzymuje promieniowania podczerwonego. Co zatem zatrzyma promieniowanie podczerwone? Nieco grubsza warstwa przezroczysta dla promieniowania widzialnego, a mianowicie przyłbica, której front wykonany jest z pleksji. Pleksji jest przezroczyste dla promieniowania widzialnego, natomiast promieniowanie podczerwone jest już zatrzymywane przez taką grubość materiału wykonanego z plastiku. Jeszcze jeden bardzo popularny materiał wokół nas. Otóż szkło. Szkło jest przezroczyste dla promieniowania widzialnego, ale promieniowanie podczerwone jest przez takie szkło zatrzymywane. Niestety jego grubość i właściwości nie pozwalają na to, aby promieniowanie cieplne przechodziło przez takie szkło. Promieniowanie widzialne odbija się od powierzchni lustrzanej. Możemy to pokazać, wykorzystując lustro. Również promieniowanie podczerwone odbija się od takich powierzchni lustrzanych. A jak będzie z szybą? Szyba jest przezroczysta dla promieniowania widzialnego. Pokazaliśmy, że jest nieprzezroczysta dla promieniowania podczerwonego. Pokażmy zatem, że szyba jest powierzchnią odbijającą promieniowanie podczerwone. Nasz operator jest wyraźnie widoczny w takiej szybie, mnie natomiast Państwo nie widzicie.
Dotykając chłodniejszy przedmiot, przekazujemy mu energię, podgrzewając go. W takiej sytuacji mówimy, że przekazujemy ciepło bezpośrednio. Oczywiście przewodność cieplna różnych materiałów jest różna i proces ten będzie przebiegał w różnym tempie i z różną wydajnością, na przykład dla metalu, drewna, cieczy czy gazów. Przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda przebieg kilku klasycznych doświadczeń z termodynamiki w świecie podczerwieni. Na talerzu znajduje się kostka lodu, którą wyjmujemy z pojemnika. Obrączka na dłoni ma temperaturę zbliżoną do temperatury ciała. Po zetknięciu z kostką lodu natychmiast następuje wymiana ciepła między tymi ciałami i obrączka zaczyna się zatapiać w kostce lodu, a jednocześnie sama się ochładza.
Z kolei dłoń położona na kostce lodu zacznie się ochładzać. Oddając ciepło, topi lód na talerzu. Można ogrzać dłoń, wykorzystując tarcie, pocierając je o siebie. W wodzie, która jest złym przewodnikiem ciepła, ma bardzo mały współczynnik przewodności cieplnej, transfer energii odbywa się głównie w wyniku konwekcji, mieszania się mas cieczy różniących się temperaturą. Korzystając z okazji możemy pokazać, że woda, która jest przezroczysta dla promieniowania widzialnego, jest jednocześnie nieprzezroczysta dla promieniowania podczerwonego. Zanurzając dłoń w naczyniu, tracimy jej obraz na kamerze termowizyjnej. Z kolei gaz, powietrze zamknięte w balonach, jest przezroczyste dla promieniowania podczerwonego. Choć samego gazu zobaczyć nie można, to już skutki rozprężania gazu prowadzące do ochłodzenia puszki z gazem są wyraźnie widoczne na kamerze termowizyjnej. Gaz ten można też spalać. Płomień uwięziony w koszu można wykorzystać do demonstracji, jak ruch obrotowy kształtuje płomień, wyciągając go ku górze.
Zatrzymajmy się chwilę przy tej wysokiej temperaturze. Rozgrzewamy palnikiem miedzianą płytkę, by następnie wypuścić na jej powierzchnię krople wody. Spodziewalibyśmy się, że krople wody w kontakcie z nagrzaną płytą natychmiast odparują, podczas gdy unoszą się one niemal lewitując nad płytą. Temperatura płyty jest tak wysoka, że tuż nad jej powierzchnią tworzy się poduszka z pary wodnej i powietrza, po której toczą się krople wody. Jednocześnie poduszka ta stanowi swoistą izolację wody od nadgrzanej płyty. Obserwowany efekt nosi nazwę stanu sferoidalnego. Zanika, gdy temperatura płyty obniży się i krople mające już kontakt z płytą zaczną gwałtownie odparowywać. Analogiczny efekt uzyskamy dla innej cieczy, dla ciekłego azotu. Napełniamy styropianowy zbiornik ciekłym azotem.
Wykorzystajmy teraz ciekły azot do bardzo klasycznych demonstracji, znanych zapewne większości widzów. Kwiat zanurzymy w ciekłym azocie. Czego możemy się spodziewać? Oczywiście wrzenia tego azotu. Dlaczego? Dlatego, że kwiat ma temperaturę pokojową, a azot minus 196 stopni Celsjusza. Zatem do momentu, kiedy kwiat osiągnie temperaturę ciekłego azotu, będziemy obserwowali tutaj w naszym naczyniu wrzenie. Kiedy wrzenie ustanie, temperatura naszego kwiatka będzie równa temperaturze azotowej. Nasz kwiat stracił już swoją normalną witalność. W tej chwili jest materiałem o własnościach kruchych. I chciałabym Wam pokazać, udowodnić takie własności kruchości, uderzając tym kwiatkiem na stół.